Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś chciałbym przedstawić Wam kilku zawodników, którzy może nie osiągnęli spektakularnych sukcesów na boiskach Premier League, ale według mnie są warci docenienia i zapamiętania, a także odcisnęli oni swoje piętno na naszej ukochanej lidze. Bo chyba każdy klub marzy o tym, żeby wychować sobie zawodnika, który będzie związany z nim przez całą karierę, plus do tego stanowić będzie wartość dodaną dla drużyny. I właśnie kimś takim był Mark Noble, bo legenda West Hamu nie dość, że swoją karierę zaczynała jako młody 17-latek przebijający się do składu Młotów, walcząc o awans do Premier League, co finalnie się udało, to później po powrocie z wypożyczeń do Ipswich i Hull na stałe zagościł w składzie ekipy z Londynu. Wtedy jeszcze pewnie nie spodziewał się, że za 5 lat jego wierność zostanie wystawiona na próbę i kiedy to Młoty ponownie spadły z ligi, to Mark został na podtopionym okręcie i zanotował fantastyczny sezon w Championship i był jedną z głównych postaci dającej powrót do najwyższej klasy rozgrywkowej. Więc jeśli zawodnik dwa razy awansował z tobą do Premier League i został wierny nawet po spadku, to nic dziwnego, że przez następne 10 lat pozostał wierny jednym barwom i w nich zakończył karierę w 2022 roku, a dla West Hamu rozegrał ponad 400 meczów w samej Premier League, a łącznie ponad 550 i określany był przydomkiem Mr. West Ham i przez 7 sezonów nosił opaskę kapitana zespołu, a do tego został wybrany najlepszym graczem West Hamu w całej dekadzie, ale nigdy nie zdobył żadnego trofeum z drużyną z Londynu poza awansem do Premier League. I tak już czasami jest, że życie prowadzi nas krętymi ścieżkami, bo sam Mark w wieku 11 lat dołączył do szkółki Arsenalu, ale już po 2 latach przeniósł się właśnie do West Hamu i spędził tam 22 lata. I jest obecnie dyrektorem sportowym tego zespołu. Noble zasłynął jeszcze z jednej rzeczy, która bardzo mi zaimponowała, bo mimo grania na każdym szczeblu reprezentacji młodzieżowej Anglii, nigdy nie został powołany do kadry seniorów i nie zaliczył w niej debiutu. Na ratunek chciała mu przyjść reprezentacja Irlandii, gdzie Noble mógł grać z powodu pochodzenia dziadków i owe powołanie dostał, ale skwitował to odpowiedzią, że są młodzi Irlandczycy, którzy grają i zasługują na występ reprezentacji Irlandii bardziej niż ja. Grałem we wszystkich grupach wiekowych jako młodzieżowy reprezentant w Anglii. Jeździłem na turnieje i śpiewałem hymn narodowy, ale oczywiście nigdy nie dostałem szansy seniorskiego występu, więc nie mogłem przyjść, żeby grać dla Irlandii, nie mając o tym pojęcia, bo gdzieś tam jest irlandzki dzieciak, który może przegapić szansę na spełnienie swojego marzenia, jakim jest gra dla Irlandii. Zasługują na to bardziej niż ja. I tu musicie przyznać, że taka postawa jest naprawdę godna pochwały i pokazuje to, jakim człowiekiem był Mark Noble.
Teraz cofniemy się trochę w czasie i przedstawię Wam Lucasa Radebe o pseudonimie The Chef. Ten pochodzący z RPA piłkarz został sprowadzony do Leeds w 1994 roku i co ciekawe, nikt go w tym klubie nie chciał, ale planowano, że będzie on pomagał w aklimatyzacji innemu zawodnikowi sprowadzonemu do Leeds z tego samego klubu, jakim był Philemon Masinda. I po latach okazało się, że role, jakie odegrali ci zawodnicy, były kompletnie odmienne od tych zamierzonych. Bo w barwach Leeds Lucas rozegrał ponad 200 meczów mimo trapiących go kontuzji i spędził w Anglii 11 lat, będąc związanym wyłącznie z tym klubem, gdzie dorobił się nawet statusu kapitana drużyny, chociaż jego początki były trudne i zabłysnął głównie z tego, że dwukrotnie wystawiano go na pozycji bramkarza w roli zmiennika dla jedynki po wyrzuceniu z boiska i w tej roli poradził on sobie naprawdę dobrze, ale o jego klasie i graniu w polu niech świadczy fakt, że przykuł on uwagę samego Sir Alexa Fergusona, jednak odrzucił on ofertę United, a do Manchesteru rok później sprowadzono ogrywającego się obok afrykańskiego piłkarza młodzika Rio Ferdinanda. Był to oczywiście okres rozkwitu Leeds, a w sezonie 2000-2001 dotarł on z nimi nawet do półfinału Ligi Mistrzów. Co ciekawe, do rozwoju jego kariery mogło w ogóle nie dojść, bo w 1991 roku młody zawodnik został postrzelony w plecy w swoim rodzinnym mieście, ale na szczęście kula nie uszkodziła organizmu na tyle, żeby zatrzymać jego karierę. A w 2000 roku otrzymał on nagrodę Fair Play od FIFA za działanie na rzecz walki z rasizmem i nie ma co ukrywać, że przecierał on szlaki dla zawodników ze swojego kontynentu i chociaż w annałach Premier League rzadko się o nim wspomina, to na liście najlepszych 100 zawodników w historii Czarnego Lądu został sklasyfikowany na 54. miejscu. I to właśnie z reprezentacją zdobył jedyne poza mistrzostwem RPA trofeum, czyli Puchar Narodów Afryki, a podczas swoich 70 występów dla kadry dwukrotnie zagrał na mundialu. Był solidnym środkowym obrońcą, który potrafił też grać w środku pola i należy przyznać, że gdyby chciał opuścić Leeds w celu zarobienia większych pieniędzy bądź rozkręcenia swojej kariery, mógł to zrobić bez problemu, ale zawsze kierował się wdzięcznością dla klubu, który dał mu szansę na wyjazd z Afryki. Jest to jedna z ciekawszych postaci przełomu wieków w Premier League i rzadko ktoś może usłyszeć słowa, że jest bohaterem od kogoś pokroju Nelsona Mandeli, tak jak nasz bohater tego segmentu, a o jego losach można przeczytać w biografii From Soweto to Soccer Superstar, którą zawodnik sam autoryzował. I chociaż o naszym trzecim graczu będzie trochę krócej, bo wręcz perfekcyjnie wpisał się on do stereotypu piłkarza z kraju nordyckiego, czyli prowadził dość wyważony styl życia, ale nie ulega wątpliwości, że w dyskusjach o czołowych obrońcach ligi pierwszej dekady tego wieku często pomija się właśnie Samiego Hyypię.
A spędził on na Anfield Road 10 lat, zaliczając ponad 450 występów i odegrał ważną rolę w zdobyciu przez klub z Liverpoolu pamiętnej Ligi Mistrzów, a później jeszcze raz zagrał w finale tych prestiżowych rozgrywek, a także dołożył do gabloty dwa razy Puchar Anglii i dwukrotnie Puchar Ligi, a także Puchar UEFA i dwa Superpuchary Europy. Niestety do pełni szczęścia zabrakło upragnionego mistrzostwa Premier League, ale i tak ten 105-krotny reprezentant Finlandii swoją postawą w tych wszystkich latach zasłużył sobie na piękne zwieńczenie okresu w północnej Anglii owacją na stojąco od całego Anfield Road, które opuszczał na rzecz Bayer Leverkusen z opaską kapitana na ramieniu, jaką w ostatnim meczu przekazał mu Steven Gerrard, co było dopięciem klamry, bo to właśnie od niego 8 lat wcześniej młody Anglik opaskę przejął. Po karierze Sami Hyypiä rozpoczął przygodę z trenerką, jednak mało udaną, a fani angielskiej piłki mogą go kojarzyć z nieudaną przygodą menadżerską w Brighton, gdzie spędził jedynie niespełna pół roku. I kolejnym graczem na mojej liście będzie Leighton Baines. Piłkarz pewnie dość dobrze znany, szczególnie graczom słynnej serii piłkarskiej od EA, ale jednak można uznać go za jednego z tych, którzy tak bardzo w ciągu wielu lat przyzwyczaili kibiców do obecności w lidze, że często umykał on uwadze odbiorców i niezbyt często słychać jego nazwisko w różnego rodzaju dyskusjach. I mało kto pamięta również, że Baines swoją przygodę z seniorską piłką rozpoczynał w Wigan i co ciekawsze, to w każdym z czterech pierwszych sezonów zagrał z drużyną w teoretycznie innej lidze, bo debiut zaliczył on w League 2, potem awansował do League One, a następnie liga ta zmieniła swoją nazwę na Championship, żeby Wigan w kolejnym sezonie finalnie awansowało do Premier League, gdzie zresztą grali przez 9 sezonów, a swój brawurowy rajd ku chwale zakończyli pamiętnym finałem Pucharu Ligi z Manchester United, który niestety przegrali. Później musieli sobie radzić już bez Bainesa, który przeniósł się do Evertonu za około 5 milionów funtów i powiedzieć, że to dobrze wydane pieniądze, to jak nic nie powiedzieć. Bo Baines na Goodison spędził 13 sezonów ze słynnym sezonem 2010-11, gdzie zagrał każdą minutę w lidze i zanim złapał kontuzję w 2012 roku, rozegrał z rzędu 99 spotkań, a nawet uraz nie przeszkodził mu w znalezieniu się w 11 sezonu w tamtym czasie. Przez lata odrzucał on jakiekolwiek opcje transferu, chociaż zainteresowanych nie brakowało, to jak sam określał, znalazł swoje miejsce na ziemi. Miał też sporego pecha, jeśli chodzi o karierę reprezentacyjną, bo pozycja lewej obrony, na jakiej występował, przez lata zabetonowana była przez Ashleya Cole'a, ale udało mu się zanotować 30 seniorskich występów i nawet strzelić jednego gola dla synów Albionu. I jest to kolejny piłkarz, który zagrał tyle lat w Premier League i skończył bez trofeum. Oprócz wspomnianego finału z Wigan był blisko jeszcze raz, ale w finale Pucharu Anglii znów musiał przełknąć gorycz porażki. Mimo wszystko zasłużył on sobie na miano lokalnego bohatera i jestem przekonany, że na długo pozostanie w sercach kibiców z niebieskiej części Liverpoolu.
No i ostatnia pozycja niedocenionych będzie mocno zbiorcza i będzie dotyczyła kompletnie innej sfery niż ta boiskowa i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo Marcus Rashford, Didier Drogba, Juan Mata, Mesut Özil, Bukayo Saka, Pickford, Mohamed Salah, Defoe, Shearer, David James, Ferdinand Campbell i wielu, wielu innych, którzy tutaj będą reprezentowani przez tych wymienionych, to idealna sprawa, żeby pokazać, że gdy w powszechnej opinii piłkarze to kopiący piłkę niezbyt lotni goście, których każdy postrzega głównie przez pryzmat zarabiania pieniędzy albo ich występów, często w wojnach międzyklubowych zapomina się, żeby czasem docenić tych, którzy zarówno te pieniądze, jak i czas poświęcają, żeby móc wykorzystać sławę i nieść pomoc innym. Wielu piłkarzy jest geniuszami na boisku, ale są też genialnymi ludźmi. Możesz mieć różny odbiór Pickforda, który jest raczej średnio lubianym graczem przez kibiców Premier League, ale to on jako przedstawiciel Evertonu i Robertson jako przedstawiciel Liverpoolu znają prawie wszystkie dzieci z onkologii dziecięcej w mieście Beatlesów i wpadają tam nie tylko z klubowymi kamerami, żeby podbudować PR. Rashford zbierający pieniądze na posiłki dla dzieci, Saka rozdający jedzenie bezdomnym, zawodnicy z uboższych krajów nie zapominający o swoich korzeniach i budujący szkoły, szpitale, zapewniający podstawowe potrzeby całym regionom w kraju, z którego pochodzą, fundacje zbierające miliony i niosące pomoc milionom. Wspaniała relacja na linii Defoe i nieżyjący już młody kibic Bradley Lowery. Wiem, że wielu może uznać to za populizm, ale w tej kwestii często pomija się docenianie tych ludzi, którzy dla wielu są idolami i chciałem tu ich wrzucić, żeby podkreślić, że czasem oprócz patrzenia na to, kto w jakiej gra koszulce i kto jak gra na boisku, docenić, jakim jest człowiekiem poza nim. A ja dziękuję Wam za dzisiaj, życzę miłego dnia i do usłyszenia.